Heja, heja, bardzo serdecznie. Zmniejszyłem to na low quality coś tam i widzicie teraz o wiele płynniej wszystko mi chodzi. Bardzo brawowo, bardzo pięknie. I tak ma być. Tak ma być. A z tymi wiewiórkami to ja nie wiem, co, co tu chodzi, więc walić te wiewióry. Pokażę wam fajną rzecz, którą elfiki mają. Najpierw popatrzę, gdzie ja w ogóle na pewno idę w tą dobrą stronę i zawsze idę w dobrą stronę. Tylko muszę w tą iść bardziej. To będzie lepiej. Kamuflaż. Bardzo mi się to podoba. Zamieniam się w takiego liska i sobie biegnę przez świat. Ludziki mnie nie powinny mnie atakować. No dobra, goni mnie. No tak, lisek koło wilka przebiegł, no to wiadomo, że prawa natury tutaj działają i, i wilk chce sobie liska zjeść. No, ale tak normalnie to działa na tej zasadzie, że właśnie y, zmniejsza nam mm, powiedzmy hmm, czy to pole widzenia, czy, czy coś takiego, że no po prostu y, aż tak nie agrujemy przeciwników. Tu macie zresztą description, opis tak zwany. The Kelari transforms in a fox for up to thirty seconds, decrease the range at which enemies aggro them and despawning any pets the Kelari may have. No, czyli zmniejsza ten obszar widzenia, powiedzmy, wrogów. I wszystkie pety nam wywala, które przywołaliśmy. No ładnie, płynnie chodzi teraz. Może grafika nie jest, o Rift się chyba otwiera. Widzicie, niebo jakieś takie się zrobiło brzydkie. Albo będzie burza. A, Rift. Ten chyba właśnie zamykałem. Tu jest nasz pan Queścioch.
Are you here to help?
Przestań mi iść. I widzicie, co ja mam z tym W?
Aha, good to see you.
Aha, Cleric Jewelry Box. No jesteśmy chyba raczej klerykiem.
Okej. Akceptujemy? Akceptować musimy. Right click to open. I mamy jakiegoś necklace'a. I na początku, jak widzieliście, nie wiem gdzie to jest, nie widzę, bo jestem z lekka ślepy. Aha, takie coś. A to jest trinket, czyli kiedy mamy go e, i jesteśmy poniżej levelu dwudziestego, to expa o pięć procent. Dostajemy więcej. Lubię takie bonusy. Lubię. Szkoda, że nie ma expa sto procent, czterysta procent. To by było.
Great sun, an Ascended.
Dajesz nam znowu questa jakiegoś.
To access Fury of the Ascended, open your ability.
Ale, a to mam użyć furii, tak? Tak nam mówisz? Bo tam babcia tak mówiła. Change Fury of the Ascended. To jest... To jest. O, powiększyliśmy się.
I've a task for an Ascended.
Fajnie.
Clever and light-footed.
I to nam na minutę daje coś takiego. Eee, jesteśmy wtedy koksami przeznaczenia, tak myślę. I się nie mieścimy w drzwiach jak Tauren. Z WoWa. Co teraz, bo nie zrozumiałem już. Find damage Siga in coś tam, coś tam. Dobra, to to chyba nas nie interesuje. Idziemy teraz tu. Czyli standardowa podróż po świecie. A przydałoby się coś przy... A ty, panie, co robisz?
Hear my plea, Ascended.
Enter A. Coś tam, coś tam. O, ktoś po rusku pisze, po ruski. Nie znam języka. Chyba się nie wespnę. Mój standardowy sposób <laughs> podróżowania po górach chyba. Nie no, tu zadziałał akurat. Uhu, hu, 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 hu. I z powrotem do tej wiochy. Longshore Highway. To jest autostrada? Okej, jakie czasy, takie autostrady. O, tu widzimy mounta ktoś ma. Przestań biegać.
Are you here to help?
Mm, no, troszkę. What goes on here? What is to? To? Ble, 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 ble.
We will find victory.
No to ty idziesz, bo quest jest, czy idziesz, bo mi się nie chce? Nie chce mi się, babko, twojego questa robić. Ja idę tam. Do lepszego świata idę. Ciekawe, czy pod kontrol P są pety. Nie, nie ma petów pod kontrol P.
Nie, to nie. Dobra, i sobie mini exp. Biegniemy sobie, nikt nam nie przeszkadza. A my nawalamy, jak widzicie sami. To mi się w kleryku podoba. Taki mini oszust troszkę, nie? A widzicie, H P nam się regeneruje, mieliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No, niektórzy nam krzywdę zrobią, bo czarują. Ale to nam raczej żadnej krzywdy nie robi. No, sposób na expa to chyba, no, jeżeli ktoś lubi tak biegać całe dnie i noce, i dnie, i jeszcze raz noce, to może to być dla niego dobry sposób, żeby się wyekspić, bo póki co jeszcze troszeczkę expa się dostaje. Na późniejszych levelach będzie no trochę pewnie, jak to zawsze w M M O bywa, będzie trudniej, ale to gracze M M O nic nowego w tej nowinie nie widzą. Headshot. Mam jakiś ładny budynek. No, cieszy mnie, że biegnie ładnie. A grafika chyba... Stój! Nie jest, nie jest źle. Jeszcze. Wiem, że może jakość tekstur i tak dalej nie jest, nie jest jakaś idealna. Ale co tam. Czyli X to jest wyciągnięcie broni. A C standardowo widok postaci. Jeszcze nie doszedłem, co znaczy taki fiflak.
Great Sun and Ascended.
Stój!
Good luck.
Good luck! Chyba chcą nas widzieć w pałacu. O, co to jest? Co to jest za wykrzyknik? Albo jest to quest trudniejszy. I co, co biegniesz dalej?
I've a task for an Ascended.
Mhm. Dobra, to są questy P V P, więc może jeszcze nie będziemy ruszać.
I am sure you can handle this.
Chociaż... Hmm, czekajcie. H. Czy będzie analogiczny do tego? Nie, H jest tutaj achievementami. <coughs> H jest achievementami. No dobra. Mhm. Dobra, dobra. Nie kombinuj, Zenek. Koton.
Pole treningowe. Tam ktoś chce z nami rozmawiać. Tu pewnie konia możemy kupić gdzieś.
Are you here to help?
No, jestem, żeby... Tak, ale... Czemu? Czemu W? W nie, nie rób mi tego. Jakie fajne laski. Znaczy te o. Te tu. O, ta też była całkiem nice ass. Jakiś mechaniczny koń.
Hello.
Unseen Agent. No ja go jakoś see. Czteroslotowy bak.
Best of luck.
No niestety nie dostanę go. Znaczy dostać może dostanę, ale użyć już nie użyję. A to jest fioletowy quest.
Ah, good to see you.
Jakie to są questy? Hmm. Mi się wydaje, że to będzie P V E.
Best of luck.
Niebieskie que-, y, questiochy to są zwykłe questiochy, czerwone P V P. Nie miałem tu coś do oddania jeszcze. Tam coś jest. Yy, czerwone P V P, a fioletowe to będą właśnie chyba takie tego typu P V E. No musimy tędy iść, bo Epoch. Epoch Plaza.
Ah, good to see you.
Dzięki, że mi biegniesz pięćset metrów dalej, jak ja chcę. Czemu mam zielony pasek? Rested.
I humbly ask for your help.
Dzięki. Bindniemy chyba Soula sobie, nie? pięć golda, no okej.
I would be happy to see you again. Welcome, friend.
Okej. Enter the... coś tam, jakiś portal. Nie wiem, nie chcę się na razie w to bawić. Też questy mamy tam. Tu rift jest mały, tak? Nie, jakiś... Nie, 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 to nie jest rift. Co tu mamy po przybliżeniu? Hmm. A to co to? Jakiś... No to chyba w humorze jest, albo... Hmm. Śnieg pada? Nie lubię śniegu. Kto nie lubi śniegu, ręka w górę. Nie mam kamerki, to nie widzicie, ale podniosłem rękę. Ciu. Dobra, to chyba pora... Aha, tu mamy jednego questa. Takiego... Z... On jest zielony, nie niebieski. Niebieski to jest do oddania. No, więc poprawiam się.
Tak, zielone są zwykłe, czerwone są P V P, fioletowe są...
I swear by my ancestors, I hope you come again.
Tak. <laughs> Na pewno jeszcze dojdę. Okej, okej, maybe, maybe, maybe not. Tam ktoś chce gadać. Jakiś pewnie przywódca Meridianu chce ze mną mówić, bo jak to inaczej, z kim, z kim innym mo-, może mówić. Zaraz będzie level up. Nie zara, tylko zaraz. Dobrze. O, kolejny quest, którego nie widzę. No, nie szkodzi. No, tu coś musimy zrobić. Mm, no może nie. Czy ja coś popsułem? A to jest teleport, nie quest. Um, a, kogo to obchodzi? Aha, i ten gościu jest pewnie na innym piętrze właśnie. Tu są schody. No to bardziej tradycyjną metodą pójdziemy po schodach, a nie jakieś teleporty nowoczesne. Znaczy dla nich są chyba w sumie nowoczesne. Nie ma.
Greetings, Ascended.
Gdzie jest ten gościu? Ja go nie widzę. No dobra, to musimy jednak wykazać się pewną nowoczesnością. Bo ja jestem ślepy. Speak with Skuldumbar. Above you, nade mną. Top floor. To jeszcze, jeszcze. When you need. Okej. Dobra, fajnie. Ale ja chciałem z nim pogadać pierw. Co to za karabin? Skierowany w podłogę, a nie to tele, teleskop. Nie widzę tego gościa nigdzie. Bo to nie ten chyba. Open Soul Tree. I rozdam sobie talenta teraz. Wiem, że powinienem niby w to drzewko inwestować. I tutaj się nam skille nowe robią. Ale na razie chcę domaksować yy, obrażenia. No i dostaliśmy, co to za pingwin? Dehydrate.
To jest e, nie obszarowy, tylko ten e, daleki, dalekiego zasięgu. Czyli wciskamy P i tutaj mamy Warden, Warden, Warden. To E, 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 gdzie jest mój masywny damage? Hmm. Masywny damage mój. No instant, tak? Dehydracja. Rank dwa. Jestem ślepy, czy, czy nie widzę tego? Tu jest. Nie widzę, żebym to miał na pasku, więc sobie trzydzieści metrów, trzydzieści metrów, trzydzieści metrów. Wiem, że trochę wchodzimy teraz na, na skille innych, in, innej bardziej e, nie klasy, co, co bardziej e, innego drzewka talentów. Więc to pewnie będzie coś takiego, jak robiłem w Oblivionie. Robiłem sobie klasę mag, a chodziłem i napieprzałem z miecza. No. O, prezenty. Może teleporter. A to jest to to? Ty no i gościu, ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Up. Jeszcze wyżej. Jesteś tu gdzieś? How is that? Aha, to jest N P C zwykły, więc down. Ground floor. Okej. No, pisze mi jakby, że jest gościu nade mną, ale ja go nie mogę znaleźć. Top floor. Up. <coughs> Przygoda z teleportem jest, no nie. Co to? Nie wiem, ale weźmiemy sobie. Dumbar. Ona nie jest Dumbar. Ona jest trochę mniej. O, co to? Questioch.
You do me honor.
Nic ci nie będę robił.
Bring honor to your people.
O, tu różne jakieś takie rzeczy są. To questowe są, czy? Możliwe.
Nie, jakieś y, ziarno ciekawości. Up. Idziemy up. O, tam jest nasz ludzik.
Great sun and ascended.
Ludzik nienawiści. O je. Ascended. Spoko. Czyli znowu jesteśmy czymś typu e, jak to w Aionie było e, Daeva, Deva, jakoś tak, nie wiem, jak to się wymawiało. Czyli przyszedł tam jakiś super specjalny i nie każdy może się nim stać i coś tam, i coś tam. No. Inventory is full. Jak to? Musimy coś wywalić. <laughs> Haha, albo założyć w końcu. Okej, to jeszcze jedna księga. Ona jest do questa, czy jak? Bo nie, nie patrzyłem. Nie, nie piszę, że quest item nigdzie. Collect. Aha, ja się kolekcjonuję tylko chyba. Okej. No to kolekcjonujemy. Zawsze to mniej miejsca w bagu. Jakaś niebieska książka. <clears throat> A widzicie, a ja bym to nosił i nosił i o, bo trzeba. Dopóki mi miejsca w bagu nie zabrakło, nie? A to co to za syf? Nie wiem, o co chodzi. Na razie nie chcę sprawdzać. O, tu jest jeszcze jakaś notatka. Okej, dostaliśmy jakieś coś. Na razie zbieramy. Yy. Dobra, tu książka jeszcze jest. No dobra, weźmiemy tą książkę. Niech się cieszy, że ktoś ją przeczyta. Ale nam zależy na pergaminach. Tam jest jeden, widzę. Na książkę. Książkę weźmiemy, żeby potem nie było, że jest jakiś aczy, a my będziemy się musieli cofać i nie wiemy, gdzie się cofać. Trzy mamy. Trzy maj. Nie, to nie było żadne nawiązanie do reklamy, że miej trzy, bo telefon i tak dalej, tylko, tylko tak. Tak lepiej. Obsesa twoja stara, no pierdala.
Rozmawiaj z panią. Rozmawiaj z panią. I my już zakończamy powoli ten odcinek. No niestety nie naumiem się tak ładnie przemawiać jak niektórzy youtuberzy. Może w następnym się ładnie przywitam, chociaż tak postaram się. pięć na pięć. I baba jest zadowolona.
Hear my plea, Ascended.
Okej.
Go with the strength of the ancestors.
To ja się z wami tutaj żegnam. Do widzenia serdecznie i papa. Tylko nie koniec odcinka. Subscribe. Mój ziom.